Don't come. Starving! Zaczęło się, moi drodzy, main event gali Fame10, Norman Parke kontra Don Cassio, obecny mistrz. Siemano. Don Cassio, siemano. E, słuchaj, jesteś i jest też twój wymarzony przeciwnik z UFC. Zadowolony, że to Norman? Znaczy wymarzony, znaczy no, że z UFC, nie, no bo na ten ryj to patrzeć nie mogę. Słuchaj, Kasus, ja właśnie chciałem się podpytać o wasz konflikt. Ty, Normana, nienawidzisz. Jaka jest w ogóle geneza tego waszego konfliktu? Znaczy, no nie lubię go, bo on pierwszy się spróił do mnie, nie? Bo ma tam za dużo mefedronów, pierdolił z tym kurwa, co ma oczu rozjebane i zaczął się do mnie próć, więc no jest walka, nie? Abstrahując jeszcze od, od Normana, ty byłbyś w stanie dać e, kryszę UFC rewanż, jeżeli wygrałby kilka walk, czy nie? Rewanż o jaki? Znaczy, rewansz. E, wasz pierwszy pojedynek. Walkę. No, ale on nie wygra. On dostanie teraz od mortalcia w pizdę. Okej. Okay. Norman, e, hello. Siema. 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 Norman, słuchaj, ty walczyłeś w największej organizacji na całym świecie, w UFC. E, biłeś się z najlepszymi zawodnikami, biłeś się w KSW z Mateuszem Gamrotem. E, I teraz z i Don Casio, który był. A, y, miałeś Casio chyba 70 kilka walk amatorskich w boksie, z tego co pamiętam? Nie pamiętam. Czemu? Czemu właśnie Don Casio i czemu zdecydowałeś się na Fame'a? Um, easy money for me. Uh, this fight is easy money for me. Um, Dla mnie to łatwe pieniądze. He's a very good amateur boxer. I, I respect that, a very good amateur boxer. But he is a very good amateur boxer, I honor him. He had his opportunity, and once he didn't make it, he had to turn to the celebrity life. He had to turn to the celebrity life. He is in a celebrity life, popular. But for me, this is, uh, uh, this is what I do every day. I fight, and I'm a fighter through and through. He don't need to do this. Dla mnie to jest to, co robię na co dzień. Jestem, um, jestem zawodnikiem, um, a on nie musi tego robić. No właśnie, ale tutaj wiesz, bijecie się w samej stójce, tutaj nawet nie ma kopnięć, e, chociaż jak wiemy różnie może być w pojedynku. E, oglądałem amatorskie walki Kasiusza, no i powiem szczerze, dobrze to wyglądało. Nie obawisz się tych jego lepszych od twoich warunków fizycznych. Yeah, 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 I know he's, uh, I watched his fights on YouTube also, a um, very good amateur boxer, yep. Też oglądałem jego walki na YouTubie, uh, jest bardzo dobrym amatorskim bokserem. But since he uh, joined Wa uh, Warsaw Shore, uh, MTV, his level of boxing go from here to here. Uh, ale od kiedy dołączył do Warsaw Shore mm, i innych programów, jego poziom bokserstwa spadł z wysokiego. In this federation, he's only fought against guys who are 20 kilos lighter than him. Adrian Polak, Dean uh, Ambro. These guys are half his size. It's like a total mismatch for his experience. It's a mismatch. Zawodnicy, o co najmniej 20 mismatch. Znaczy no tutaj widać wielki zawodnik UFC, a się obstrał już od razu, mówi, że mamy słabe umiejętności, znaczy no, mówi, że dobre, ale że łatwe pieniądze dla niego, a ustalił kurwa limit wagowy, 83 kg, no to, ale ja i tak go zleję, bo ja tak jak powiedziałem, że największą walkę to stoczę z wagą, chociaż dla mnie to jest śmiech, że kurwa sra się do popka. Mówi, że z popkiem by wyszedł, a mi kurwa Żulowi, e, gdzie tam mówi kurwa, alkoholikowi ustala limity 83 kg. Pas króla miał być w Open. że załatwili gościa z UFC, ale od razu ustala kurwa limity. No to chuj, się zgodziłem, bo mi zależało na gościu z UFC, ale jak jesteś kurwa taki odważny, to powinniśmy w open walczyć, kurwa, do popka się srasz, a tutaj mi kurwa limity ustalasz debilu. Okej, okay, to może dam Ci czas, żebyś przetłumaczyła to dla Normana, a ja zaprezentuję Wam bonus za wygraną, który wprowadzamy jako innowację do main eventów. Fajnie byłoby, jakbyś się puścił jakąś muzyczkę. Owy bonus za wygraną to będzie kilogramowa sztabka złota. O dużej wartości. Będzie moja. Słuchajcie. Potrzeb już przede mną tą sztabkę, ona już jest moja. Czegoś takiego chyba jeszcze nie było, żeby walka była. No, żłobka. słucham, niech o, wypowie się o tej wadze. Kurwa, czemu mi ustaliły 83 kg? boi się? Norman, Ruda, irlandzka kurwa się boi? Norman, ty byłbyś gotowy na walkę z Kasiuszem w kategorii open? Czy byłby gotowy na walkę z Kasiuszem w kategorii open? Yeah, I fight always. No problem. It's uh, uh, but he is a former amateur boxer. He's like 100 kg. To dla mnie nie problem. On jest, uh, byłem jest byłem amatorskim bokserem. Mieszczażem debilu. And he fight against guys 20 kilos lighter than him. He fight against guys half his size. Mm -hmm. On walczy z uh, zawodnikami 20 kg lżejszymi i o połowę mniejszymi od niego. But now he's fighting against cardio machine. Iron jaw, trouble for him. Teraz walczę z problemem. No to, czyli Boxel, piszemy aneks do kontraktu, tak? Skoro się zgodził na Open, słyszeliście. Więc piszemy e, ten aneks do umowy, że w Open się napierdalamy o pas króla i tyle, i go kurwa niszczę. Bro, don't keep talking about weight. I fight anyway, no problem. You're just scared in case you miss weight. But if you miss weight, it's okay because I take your percentage and I buy you a new belt because this belt looks like you got it from Ziapka. You got this belt from Ziapka. Look at this thing. What the fuck, Yapir Dola? Come Yum. on. Suck my balls and dick, bitch. <laughs> <laughs> what balls? You got none. Like this? You like yeah, look, yeah. yeah. Look, look, you like uh, dick uh, kricha. Hey, your girlfriend tell me like this. Yeah, yeah you like dick. Your girlfriend kricha. says like this. She tell me already like this. Yabana, Jivka. <laughs> No jesteś, ruda dziwka. We see, we see. Kasiusz, Ruda kiedyś... irlandzka dziwka jesteś. Kasiusz, kiedyś powiedziałeś, że jeśli dostaniesz przeciwnika na naprawdę wysokim poziomie sportowym, to zaczniesz mocno trenować i przykładać się do treningów. Myślę, że Norman zasługuje na takie tak, miano. Tak, już byłem na obozie, teraz skończyłem niedawno w Warsaw Shore, obóz przygotowawczy pierwszy. No i zaraz, yy, wczoraj też byłem na obozie, bo trochę coś tam popiłem, yy, więc przygotowania idą dobrze a przygotowania w klubie sportowym. No, w sportowym też czasem bywam, nie? Norman, mam szydełcze pytanie. No dobra, ale wyjaśnijmy kurwa te open kategorie, tak? Żeby nie zmieniał tematu co bla bla tam bla, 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 bla. No dobrze, no to podsumujmy zgadza to. Bla, bla, bla. Zgadzasz bla, się open bla, kategoria? Zgadzasz się bla. na kategorię open 3? bla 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 make weight and don't be a bitch you are when you box amateur boxer you fight 81 kilograms correct no to czyli nie when he fight amateur boxer he was 81 kilograms 81 kilograms mm -hmm. e, kiedy byłeś amatorskim e, bokserem e, miałeś 81 kg Yeah, so, Miałem, no a teraz już nie mam. So grab your balls and train very hard for this fight and you will lose weight. Whiskey ma dużo kalorii no po prostu problem. moje treningi inaczej teraz wyglądają dlatego jestem cięższy. Team no, Crawl, Team Putang, Yeah, Team Putang. suck my balls Team and dick. Pussy. Pussy. Team Pussy. Look at the eh, you where like did you this suck dick, kurwa hey, Where you get this belt from? Let me see belt. Where? Skąd masz ten możesz popatrzeć tylko z jebie. No, zgadza się, czy nie, się nie zgadza? Obstrałeś zbroję? Na open? No, make him... Make him uh, listen, uh, I'm professional fighter. I have to make weight. I've missed weight before. Nie, ja jestem profesjonalnym zawodnikiem. Profesjonalnym zawodnikiem, a kurwa nigdy wagi nie zrobił do gamrota. To jakim on jest kurwa profesjonalnym zawodnikiem? Before. Srał się o wagę do gamrota no. znaczy, a teraz kurwa samusala limity. Zjeb, no. Jezranska kurwa ruda. Step celebrity life to the side and train hard for the fight and we'll put on a good fight. Zostaw swoje celebryckie życie na bok i e, mocno trenuj. No i tak cię rozjebie nawet kurwa z Melanżu jak wyjdę. You don't say enough when we sit here. You say enough. Ty się, się boisz? You only Bo pytaj się on. go czy you się heard. boi kurwa walki chłop. I'm ah, scared? Hey. Bro, listen, I take you to the ground and smash you on the ground, no problem. You don't fight kickboxing with me. Not, uh, MMA, there's no chance with me. You don't fight kickboxing because your legs are weak. Uh, nie mm, nie będziesz ze mną walczył kickboxingu, bo masz słabe nogi. You're weak. Ale kurwa, pussic. samie debilu wyzwałeś w boksie i kurwa teraz pierdoli? Odpowiada Paula. pytaniem na pytanie, debil? Nie umie odpowiedzieć czy się obstrał kurwa open kategorii, czy kurwa Czy bierze tą walkę w open? You fight Adrian. To kurwa od tego fight... to oni naprawdę w mój you Fight Adrian Polak 20 kilos lighter than you Pussy. Dobrze pose You fight him MMA and you don't finish. Norman stop, okej? Okay? Adrian Polak almost beat you Kasy. Koniec tematu owadzę. Tak, koniec tematu wagi, Norman się nie zgadza. Waga musi Czyli być po Tylko obrojać. mnie w kurwiacie. <noise> tak, tak, dokładnie. E, Kasiusz, co dalej? Słuchaj, bijesz się z zawodnikiem UFC, załóżmy tylko tak czysto hipotetycznie, że wygrywasz. E, co dalej? Kto może być dla ciebie jeszcze większym wyzwaniem? Nie wiem, no. McGregor ostatnio przegrał, to na razie <noise> to odkładamy. Na bok e, się odbuduje, to work? możliwe, że z McGregorem albo jak Khabib wróci. Jak nie, no to kolejnego gościa z UFC. Bro. There's something wrong with your to head. Bro, something wrong with your brain. Something wrong with your head. You are fat, skinny guy, you know? Lose weight. Yeah, yeah, yeah. My fat, balls. skinny guy. You lose weight. You want to be a fake champion? Make weight and we'll fight. I'm lighter than you. I am uh, 82 kilograms. Me, 82 kilograms. You're 95 kilograms. Mamy fight 84 kilograms, end of story, or you don't get nothing. Ja ważę 82, 85. Koniec gadania. Norman, e, zamierzasz zostać na dłużej w organizacji FMM, czy jest to taki jednorazowy wyskok po sztabkę i popas? Um, I think you know after I beat this bomb first. After I beat this idiot first. This idiot. Mów po, polsku debilu. E, po pokonaniu tego idioty. Um. Maybe the big bosses will come back and say: You want to fight Popek? You want to fight popek? Uh, boxing? No problem, my man. No problem. Może zapracimy mi walkę z Popkiem. No problem. Pięknie, pięknie. Czyli tu chcesz limity wagowe, a to Popkowi też ustali limit, kurwa 83 kilo, ta? na pewno kurwa, schudnie debil kurwa co to za debil jest ja pierdolę Popek uh, harder fight than him Popek's tougher than him e, Popek walczy silniej i jest mocniejszy Nie yeah. ale kurwa yeah. powiedz no to co to za debil no. Popek smasher ass bang bang Bang, bang, team, Dostaniesz w pizdę, kurwa, team putang. Dostaniesz kurwa 17 kwietnia i tyle kurwa Twojej kariery w Fame. Pu, ta, team putang. Yeah, yeah, you got nothing to say, no, right? Yeah, yeah, suck my balls. Kurwa. Bla, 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 bla. Yeah, you're tego, talking shit. Z racji tego, że na szali masz swój pas króla, e, jest również ta sztabka złota. Ty czujesz największą presję przed tym pojedynkiem, czy nie? Nie, przed tym w ogóle, bo ja go zjem. W końcu doszedłem, w końcu będę miał pierwszą walkę bokserską, i już potem o pas króla będą tylko walki bokserskie, i wam pokażę. Jak się kurwa napierdala, nie? Słuchaj, jeszcze chciałem tylko poruszyć temat Twojego zdrowia. Nie mogłeś wystąpić na Gali 9 przez kontuzję. Jak ma się Twoja noga? Noga lepiej, trochę gorzej z ręką, bo tam na obozie były ciężkie po prostu treningi. Tam też z równowagą pracowaliśmy, ale kurwa upadłem raz i trochę tam z ręką jest źle, ale, ale trenuję, więc jest okej. Okay. Na 17 będę gotowy i rozpierdolę tą irlandzką rudą kurwę. Czyli co, czyli twoimi kolejnymi rywalami tylko o. mogą być zawodnicy UFC, mm. czy dasz szansę jeszcze jakimś Polakom? Nie no, dam szansę. No jak będą chętni, to, to będą wyskakiwać. No, jest sporo tych zawodników, nawet potem już teraz nawet zawodowcy mnie zaczepiają w internecie, więc no myślę. To się zaczepia. Że... No nie wiem, no jacyś pięściarze tam zaczepiali. Ja nie zwracam na to uwagi, bo... Po prostu woda, że mają całą listę moich potencjalnych rywali, więc to już bardziej od nich zależy. Teraz ja, ja już tylko będę robił robotę w ringu. No i tyle. Kas, już powiedz mi, czy według Ciebie następuje jakoś, jakiś przełom, jeżeli chodzi o hybrydę influencerów i sportowców na galach MMA? Chodzi, chodzi mi o to, czy, czy w przyszłości, jak uważasz, Będą takie zestawienia, że będzie influencer i sportowiec walczył ze sobą i stanie się to jakąś regułą. No bo w tym momencie jesteś jednym z prekursorów tego. No teraz myślę, no dlatego dużo zawodowców mi mnie jakby wyzywa, no bo wiadomo, teraz, tak jak mój trener Marek Chrobak powiedział, że teraz to nawet im się opłaca ze mną przegrać, bo kurwa więcej zarobią niż za wygraną z jakimś kurwa leszczem. Dobrze, no to żeby podkręcić jeszcze bardziej ten podjedynek. Postanowiliśmy, że face-to-face face jest tutaj obowiązkiem ochrona i muzyka.

Już za dwie minuty. Łódka plaża, ty idziemy w stronę słońca. Idziemy w strony słońca. Po śmierzku aż po świn. Ja jestem na wazja, ty jesteś gorąca, Ty jesteś gorąca, gorąca, jak